Kolejną ofertą sprzedaży w naszym salonie jest Toyota RAV4. Samochód z 2021 roku. Przebieg samochodu to jedyne 21 tysięcy kilometrów. Toyota po opłatach gotowa do rejestracji. Toyotę napędza silnik benzynowy o pojemności 2,5 litra. Welurowa tapicerka. Podgrzewane przednie fotele. Automatyczna skrzynia biegów. Asystent toru jazdy. Tempomat. Kamera cofania to tylko niektóre elementy wyposażenia, które daje nam Toyota. Wnętrze bez jakichkolwiek zniszczeń potwierdza oryginalny przebieg. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia samochodu. Firma Gładysz i Synowie. Tarnów Zgłobice, ulica Krakowska 15.